Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Średnia arytmetyczna czterech liczb x minus jeden, trzy x, pięć x plus jeden oraz siedem x jest równa siedemdziesiąt dwa. Wynika stąd, że średnia arytmetyczna, czyli trzeba zsumować wszystkie elementy i podzielić przez ich liczbę. Czyli mamy x minus jeden, dodać trzy x, dodać pięć x plus jeden, dodać siedem x, podzielić na cztery, no i ta średnia wynosi siedemdziesiąt dwa. Mnożymy razy cztery stronami, czyli mamy tak, x dodać trzy x to jest cztery x, plus pięć x to jest dziewięć x, plus siedem x to jest szesnaście x, minus jeden plus jeden się skraca, podzielić na, na cztery, bo mamy w mianowniku cztery, równa się siedemdziesiąt dwa. szesnaście x na cztery to jest cztery x równa się siedemdziesiąt dwa, podzielić na cztery x to jest siedemdziesiąt dwa czwarte, czyli siedemdziesiąt dwa czwarte, czyli osiemnaście. Nasz x jest równy osiemnaście, odpowiedź D.